Siemanko, witam w mojej kuchni i w moim Manchesterze oczywiście. Zaczynamy od ligowego meczu z Chelsea.
Przez linię pomocy może
Semedo teraz zaspał, jest Willian, tutaj aktywny od samego początku.
No, udało mu się uwolnić
Ole tam dobrze sobie podali. Strzał, słaby strzał.
i nie wypuszcza piłki z rąk.
No nie, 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 Havertz. <laughs> Havertz, błąd Havertza przy wyprowadzeniu piłki. No i kto jak nie Milik musi mi strzelić bramkę. 12 minuta i przegrywamy 0-1. Martial tutaj zauważył Rashforda bardzo dobrze. Rashford po krótkim, ale broni Kepa. Teraz ładnie wyczekał na Gnabry'ego. Gnabry po krótkim i tym razem wpada. 1-1, 35 minuta.
Próbowali pułapki offside'owej. Już dawno nie widzieliśmy.
Martial, Martial, Martial. Ale broni Kepa, ale dobrze, dobry rajd Martiala. Willian. Znowu kombinacje na skrzydle. Kante no raczej nie będzie strzelał, podaje. Ależ on to dobrze wymyślił. No i jeszcze w ostatniej akcji przed przerwą tracimy bramkę 1-2. Loftus-Cheek.
N'Golo Kante. Piłka wciąż w posiadaniu.
Kante, Milik. Oj, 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 ale nas tu zrobili. Kante znowu z asystą. Milik z drugim golem. Jesus do Rashforda. Rashford idzie sam na sam z bramkarzem. Rashford. Dobrze, 3-2. Lecimy dalej.
Ładna akcja skrzydłem i szansa.
Nie, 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 Milik. No serio, co to był za przechwyt piłki naszego obrońcy? I Milik hat-trick, no nie, no przecież to jest niepojęte, co tu się dzieje. Przegrywamy. U siebie jeszcze, co gorsza, 2-4. Milik hat-trick. Przesymulujmy mecz z Leeds na wyjeździe. 5-0. Teraz gramy kolejny mecz fazy grupowej Ligi Mistrzów. Ależ poszli, ale poszli. Poszli z atakiem Gnabry do Jezusa i Jesus, Gabriel Jesus 1-0. 10. minuta, świetny kontraatak po przechwyceniu piłki. Wan-Bissaka znowu do Sancho, bardzo ładnie.
Atakuje Manchester United dużo.
Sancho do Rashforda, Rashford do Jezusa, cyk, dziękuję bardzo. Popisowa akcja 2-0.
Jest obrońca i znakomicie
Dobrze, Semedo i może znowu kontra, może znowu kontra. Ała. Piłka do Jezusa, Jesus ładnie się zabrał. Wypuścił Gnabry'ego, Gnabry po długim słupku, tak jest. 3-0, 33 minuta. Brawo, Varane.
teraz piłkę przeciwnikowi.
Piłka do Rashforda, ależ podał to Varane! Przecież to jest niepojęte, no i Rashford musiał to skończyć 0-4 w pierwszej połowie.
Gabriel Jesus.
<laughs> Już nawet obrońcy muszą pomagać bramkarzowi na bramce, nie? No ale nie tak. No i nie tak, nie tak! Czerwona, nie, no nie, no panie sędzio, no przecież to jest niepojęte. O, no taka zabawa, panowie. No świetne podanie Upamecano.
Świetne podanie za plecy rywali.
Loren i De Gea broni. Dobrze w obronie popracował. A teraz piłka, no zobaczcie, jak oni ofensywnie grają, przecież to jest niesamowite. A teraz Rashford. Na spokojnie, siup, długi słupek, 0-5. Nawet w 10 łatwo strzelić gola.
Musi teraz wyjaśnić sytuację.
No nie! Nie! Bramkarz. Jezu, ale to dziwnie wyglądało. No, bardzo dobry mecz, to widać po statystykach, że mniej strzałów ogólnie, ale każdy był celny, no i tylko jeden strzał nie zakończył się golem, także no. Wygrywamy z Crystal Palace u siebie 4-0, przegrywamy 1-0. No niestety przydarzyły nam się dwie kontuzje. Wan Bissaka 7 dni, także spoko, ale tutaj niestety Lindelof 3 miesiące. Symulacja meczu z Aston Villa na wyjeździe. 4-0, bardzo dobry wynik, a przed nami drugi mecz z Bayerem w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Semedo już do Martiala, trochę go wypuścił za daleko, ale jest Martial, Martial. Coś tu kombinuje Martial, ależ wykombinował i obok bramki.
Jeszcze tylko jeden punkt i będą mogli...
Rashford ma trochę miejsca, Rashford, ależ to wykombinował, ale no niestety zabrakło tam miejsca przed bramkarzem. No i jest niebezpiecznie, to z tego może być gol. Zobaczmy, strzał, ależ gol, Acuña, no ładnie. Tam się próbowałem w bramce ustawiać, nie? No ale to nic nie daje, bo piłka przelatuje nad obrońcą. O właśnie.
Okazja do dośrodkowania.
McTominay ma trochę miejsca. Jest jeszcze Sancho! 1-1, 31 minuta. Trochę zamieszania przed polem karnym. I Sancho skrzętnie to wykorzystuje. Wracamy do meczu. Teraz Martial do Rashforda. Jeżeli to nie był spalony, no to pięknie to pograli. Rashford na spokojnie, tak jest. 2-1. 5 minut. Tyle nam wystarczy, żeby objąć prowadzenie w tym meczu. Rashford. Martial. No leć, leć Martial. Ha, no bez przesady, bez przesady, że on tam raboną wrzucał. McTominay, ale gdzie on mu zagrał tę piłkę? No idealnie mu zagrał tę piłkę. Rashford po długim słupku. 3-1.
Żeby grali na offside.
Havertz. Do Rashforda. Hradecki dobrze wyszedł tym razem. Do Rashforda trochę nie wyszło. Ała. Greenwood. Dobitka Jamesa, <laughs> ale tu Paulista zablokował, nawet rożnego nie ma. I
Dobrze im idzie, na razie pełno wolnego miejsca.
dobrze tutaj pograli. Bei. No tak, świetnie, znowu Waran, ty! No przecież w poprzednim meczu chyba też podał. Ależ tu zrobili. No i 3-3. 90. minuta i 3-3. Dla nas nic to nie zmienia, no ale szkoda, że nie udało się wygrać tego spotkania. Więc to był mój ostatni grany mecz w tej fazie grupowej. No i na dzisiaj myślę, że wystarczy. Liga Mistrzów jest chyba wygrana albo prawie wygrana. No na pewno mamy awans. Oczywiście dzięki za oglądanie i siemanko, cześć.